Ja się zamieniam w słuch, bo trochę się obawiam tego tematu, więc słucham.
Nie no, nie masz się czego bać, jeśli nie kupisz, jeśli ci się nie spodoba, tak? Bo chodzi o perfumy o zapachu spermy. Takie perfumy już teraz można kupić w sklepach, jeśli ktoś ma, jak tylko wolisz, bo to tak naprawdę właśnie cały myk polega na tym, że różne zapachy różnie na danej skórze się ulatniają, tak?
A przepraszam, to jest linia męska czy kobieca? Bo ja nie wiem. Unisex po prostu.
Różne bukiety zapachowe później się zmieniają. I jak kobieta spróbuje, może pachnieć zupełnie inaczej niż mężczyzna. No, co kto lubi, tak? Oczywiście tam to nie jest tak, że tylko i wyłącznie sperma. I dodajmy, że to jest oczywiście ze składników roślinnych, to po prostu taka kompozycja jest wydobywana, tak? Ale tam jest jeszcze... <laughs> Śmiejesz się.
No ja się śmieję, ale nie zwracaj na mnie uwagi.
No bo to taki zabawny temat, dobrze.
Mhm.
Jeszcze masz do tego zapach krwi, masz do tego zapach śliny, także to naprawdę, jak to się wszystko połączy, to nie musi pachnieć tak, jak ci się wydaje.
Mhm.
Naprawdę, no. Jest coś takiego. Pytanie, czy to jest po to, żeby ludzie kupowali, czy po to, żeby firma jakby swoją markę tworzyła i pokazywała, a widzicie, co my potrafimy, tak? I jakie tutaj perfumy mamy. I ja naprawdę byłam dzisiaj w sklepie, gdzie przeróżne zapachy, <laughs> to nie, naprawdę się śmiejesz.
Ja się cały czas śmieję, przepraszam.
Spokojnie. Gdzie przeróżne były zapachy.
Mhm, tak.
I na przykład, ja myślę, że coś dla ciebie <laughs> teraz na zimę. Coś typowe. <laughs> Przepraszam cię, no ale ja nie mogę wytrzymać.
To jest silniejsze od nas.
Posłuchaj mnie.
Mhm.
Na zimę. <laughs> Teraz.
Ja mówiłem, że ja tego tematu się boję. Ja od razu mówiłem od samego początku.
Dobrze.
<laughs> Katarzyna Rycerz i dziwne zapachy.
Zacznijmy jeszcze raz.
Dobra, jeszcze raz.
Zacznijmy jeszcze raz. To ja może podejdę do ciebie i powiedz mi, czym ci tutaj pachnie?
O jest.
I to nie jest, proszę państwa, ten zapach, co myślicie.
Nie, ładnie. Ładnie, ładnie pachnie.
Ładny? To jest marchewka.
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 Powiem ci, że ja się dawno nie popłakałam ze śmiechu. Muszę ci za to podziękować.
Ja płaczę. Bardzo ci dziękuję. Nie wiem, czy jest sens jeszcze rozmawiać, Kasia.
Bo ja chciałam... Nie, bo ja chciałam się spytać tak naprawdę, czym ci to pachnie, dlatego że to <laughs> wszystko zależy. I ja dzisiaj robiłam sondę i podchodziłam do ludzi, właśnie prosiłam, żeby im powiedzieli, jaki zapach tutaj czują. I jednym to pachniało mydłem, inni mówili, że jakieś kwiaty w ogóle, tak?
Mhm.
I nikt tak naprawdę nie wpadł na to, że to jest marchewka. Więc kontynuując, masz coś napisane na opakowaniu, tak? Wiesz, co to jest. Natomiast jeżeli ja wypsikałabym się tymi nowymi perfumami, o zapachu już nie wymieniajmy, bo zaraz znowu będziemy się wszyscy śmieli, to ja ci mogę pachnieć zupełnie czymś innym.
Mhm, mhm.
To możesz mi powiedzieć, że to jest jakaś dziwna kompozycja chemiczna albo czymkolwiek i wcale nie wpadniesz na to, że to jest właśnie o zapachu, no, spermy, chyba już się uspokoiliśmy wszyscy, tak?
Tak, tak, jesteśmy spokojni już.
No, ale kontynuując temat, naprawdę są bardzo ciekawe takie oryginalne zapachy. Na przykład dla mężczyzn masz taką mieszankę alkoholu przeróżnego, koniak, wódka rosyjska z cygarami, wyobraź sobie.
Mhm.
I tak możesz pachnieć zimą. Pan mi powiedział, że wyobraź sobie sprzedawca, że kobiety kupują takie zapachy po to, żeby jakby manipulować wizerunkiem, bo jak się tym popsikają, to się wydają takie, że ach, wchodzi kobieta taka męska, silna, tak? Dla bizneswoman. To idealne jest wtedy na przykład, tak, że masz te cygara z koniakiem. Są takie morska bryza, trochę woda z solą. Trywialne, prawda? Woda z solą, co to w ogóle jest. A jak spróbowałam, to naprawdę ładnie pachnie. No i jest ta marchewka, <laughs> na której, przepraszam, polegliśmy po prostu. Także jest marchewka. Co tam jeszcze było? Bardzo dziwny zapach, który, jak to pani sprzedawczyni powiedziała, pachnie trochę powązkami, czyli naszym głównym cmentarzem warszawskim, zabytkowym, czyli te mury, takie stare kamienie, mech.
Mhm.
Komuś się kojarzy z powązkami, a teoretycznie to są takie właśnie stare, bardzo stare kamienie albo drożdżówki. Jak chcesz. Ale naprawdę, no. Naprawdę są bardzo słodkie, przeróżne zapachy i naprawdę to jest oficjalna nazwa, że to pachnie babką drożdżową z rodzynkami. No naprawdę. Jakieś przeróżne ciasteczka. Jest taka firma, która ma całą serię.
To ja też coś poproszę.
Przyszła Karolina Kawska. Które perfumy wybierasz?
Nie no, ja w ogóle jestem zszokowana, podsłuchiwałam waszą rozmowę i ja właśnie widzę, Piotrze, to może przejmę na chwilę inicjatywę.
O ja nie wiesz, jak ja jestem zszokowany.
Chciałabym bardzo serdecznie Państwa zaprosić na program Raport, który rozpocznie się tradycyjnie po godzinie 15:30. Gorąco polecam, już nie mogę się doczekać tego spotkania, długo na nie czekałam.